Czego chcesz? Czego chcesz?
Kurwa, to jak demon jakiś ma dźwięki. Te drzwi?
O, tutaj, tutaj.
Zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Weź to, weź to latarkę.
Cicho. Zamknij, zamknij, zamknij to. Co teraz?
Nie wiem, stary. O kurwa!
O kur... Co robimy?
Nie wiem, stary.
Dobrze zamknąłeś te drzwi? Wyciągnij ten.
Nie wiem, nie wiem, mordo, są tak na słowo honoru.
Cicho. Nic, nic nie mów, nic nie mów, nic nie mów. Nic nie mów.